Robert Kiyosaki is recognized internationally as one of today's leading financial experts.
Robert Kiyosaki jest szeroko znany jako jeden z czołowych ekspertów finansowych na świecie.
The author of the best-selling Rich Dad, Poor Dad, his books have been translated into 51 languages in 109 countries and sold more than 28 million copies worldwide.
Napisał słynną już dziś książkę Bogaty ojciec, biedny ojciec, a wszystkie jego tytuły wydano dotąd w 51 językach w 109 krajach, sprzedano w 28 milionach egzemplarzy.
Robert has spent his life educating people on how to attain financial freedom.
Robert od wielu lat uczy ludzi, w jaki sposób osiągnąć wolność finansową. W tej specjalnej serii filmów tłumaczy, dlaczego marketing sieciowy jest prawdziwym biznesem XXI wieku i jak ty możesz skorzystać z możliwości, które oferuje marketing sieciowy, by zbudować sobie styl życia, jakiego pragniesz.
Now, through this special video presentation, he explains why network marketing is indeed the business of the 21st century and how you can take advantage of its opportunities to create the life you desire.
As an entrepreneur, I have built many businesses from scratch.
Jako przedsiębiorca uruchamiałem wiele przedsięwzięć od zera.
And as some of you know, a lot of them crashed also.
Jak być może wiesz, niektóre z nich upadły. Statystyki pokazują, iż większość nowych biznesów upada w ciągu pierwszych 5 lat działalności, aż 90%.
Statistics show that most new businesses fail within the first 5 years, 90% in fact. And of the 10% that survive, the remaining 10% crash in the second 5 years.
Z tych 10%, które przetrwają, 10% upada w ciągu kolejnych 5 lat, więc zdecydowana większość przestaje istnieć w ciągu 10 lat.
So in other words, most are gone in 10 years. So I've looked at many different models, and one that stands out for me is network marketing.
Analizowałem różne modele biznesowe i wyraźnie wybija się z nich marketing sieciowy.
And the reason for that, it takes very little upfront cash.
Głównie dlatego, że uruchomienie go wymaga bardzo niewielkiego wkładu finansowego.
It has low overhead. You can do it part-time.
Ma niskie koszty stałe, można go prowadzić dodatkowo, zachować swoją podstawową pracę, a biznes budować w wolnym czasie.
It means keep your daytime job, but do this part-time. And once the business is up and running, it can generate enough income so that you can move from the left side to the right side of the quadrant.
Kiedy taki biznes dobrze się uruchomi, generuje on dochody, które pozwalają przejść z lewej strony kwadrantu na prawą.
So let me tell you about my introduction to network marketing, because I had a very closed mind to it.
Opowiem, jak poznałem biznes marketingu sieciowego, bo na początku nie dopuszczałem go do siebie.
Since I can build my own businesses, I said, why do I need a network marketing business?
Myślałem, skoro umiem stworzyć własne firmy, po co mi marketing sieciowy? Aż jakieś 15 lat temu rozmawiałem z moim dobrym znajomym Billem, który jest najlepszym inwestorem w nieruchomości, jakiego znam.
But about 15 years ago, I have a good friend, his name is Bill, and this guy is the best real estate investor I know. He has tons of assets in here.
Ma tutaj mnóstwo aktywów.
So I said, Bill, why did you start a network marketing business?
Zapytałem go, Bill, po co zacząłeś biznes w marketingu sieciowym?
And his answer is very simple.
To proste, odpowiedział, w ten sposób mogę pomagać ludziom.
He says, it's my way of helping people. But more importantly, he says, the reason most people can't invest in real estate is because they don't have a business.
I co równie ważne, ci ludzie nie są w stanie inwestować w nieruchomości, bo nie mają własnego biznesu, za mało zarabiają, za dużo zabierają im podatki, kredyty, inflacja i ubezpieczenie emerytalne, nie są w stanie inwestować ani grosza.
They don't make enough money simply because taxes, debt, inflation, and retirement savings are killing them. They cannot even invest. So my friend Bill, who is a professional real estate entrepreneur, he says, I started a network marketing business so the people that worked with me could start their own business and then invest money with him.
Bill, profesjonalny inwestor w nieruchomości, powiedział: uruchomiłem biznes w marketingu sieciowym, aby ludzie, którzy ze mną pracują, mogli zacząć własny biznes i potem inwestować razem ze mną.
So with that, I realized then that network marketing wasn't about making money, but it was about helping people to help other people make money so they become financially free.
Wtedy zrozumiałem, że w marketingu sieciowym nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, ale także o to, by jedni ludzie mogli pomóc innym osiągnąć wolność finansową.
So the beauty of network marketing was that it's very low entry point, doesn't take much money, you can do it part-time.
Marketing sieciowy jest dobry, bo nie wymaga dużej inwestycji początkowej. Można go budować dodatkowo, poza pracą.
And where you profit is in most big corporations is they spend millions, sometimes billions of dollars in advertising.
Skąd się tu biorą pieniądze? Na tradycyjnym rynku duże korporacje wydają miliony, czasem miliardy dolarów na reklamę.
So rather than give that money to advertisers, network marketing depends on building a network.
Tutaj zamiast kupować reklamę, płaci się ludziom, którzy przekazują informacje swoim znajomym z ust do ust.
It's called word of mouth, like you recommend a movie to a best friend. So really, the reason I support network marketing is it's not about selling.
Popieram marketing sieciowy, bo nie chodzi w nim o sprzedaż, ale o to, że jedni ludzie pomagają innym tworzyć aktywa, zostać właścicielami biznesu, a w końcu inwestorami, zamiast przechodzić przez to wszystko, przez co przechodzą ludzie z kwadrantu E i S.
It's about people helping people build assets in the asset columns, becoming business owners, and then becoming investors, rather than going through all of this here, which most E's and S's go through.
Next thing I want to cover with you is one of the most important lessons my rich dad gave me, and it was called the cash flow quadrant.
Kolejna kwestia to jedna z najważniejszych lekcji, jakie przekazał mi bogaty ojciec, czyli tak zwany kwadrant przepływu pieniędzy.
And what my rich dad explained to me is that there's four people in business.
Wyjaśnił mi, że w świecie biznesu funkcjonują cztery rodzaje ludzi.
One are E's, employees.
E. Pracownicy etatowi, S.
S stands for small business, self-employed, or specialist.
Samozatrudnieni, small business, specjaliści.
B stands for big business, and I stands for investor.
B oznacza tu duży biznes, a I oznacza inwestora.
And the thing of note here is that most people who go to school are programmed for the E and the S side.
Większość szkół przygotowuje ludzi do pracy w kwadrantach E i S.
For example, it was my poor dad who always said to me, son, go to school so you can get a nice, safe, secure job.
Mój biedny ojciec powtarzał: synu, skończ dobrą szkołę i znajdź sobie bezpieczną, pewną pracę.
And so my poor dad wanted me to be an employee.
Chciał, abym był pracownikiem na etacie.
And since the time I was a kid, get a safe, secure job, steady paycheck, and benefits.
W tym duchu się wychowywałem: znajdź dobrą pracę z pewną pensją i świadczeniami.
Okay? I didn't want to be an employee.
Ale ja nie chciałem pracować na etacie.
And I said, Mom and Dad, I want to be a rich man.
Mówiłem rodzicom, chcę być bogaty.
And I fight with my dad.
I walczyłem z ojcem.
So my mother finally said, son, if you want to be rich, my mother was a registered nurse.
Wreszcie mama powiedziała: synku, jeśli chcesz być bogaty, a była dyplomowaną pielęgniarką, to najbogatsi ludzie, jakich znam, to lekarze specjaliści.
And she said, if you want to be rich, the richest people I know are doctors. So my mom wanted me to come over here, be a specialist or a small business person.
Chciała, abym przeszedł tutaj, został specjalistą, miał swój mały biznes.
I said, there's only <laughs> one problem with that, Mom.
Mówiłem: mamo, ale jest jeden problem, lekarze muszą być bardzo mądrzy.
Doctors are really smart. And she says, you got a good point there. You're not going to be a doctor.
No tak, masz rację, więc nie będziesz lekarzem.
So I went to school. I have a Bachelor of Science degree.
Poszedłem na studia, zdobyłem tytuł licencjata, mogę dowodzić statkami handlowymi i pilotować śmigłowce, co robiłem w marynarce wojennej.
I can drive ships and I can fly planes. I flew for the Marine Corps. But that I've never used any of that education because I wanted to become a business owner.
Jednak to wykształcenie nigdy mi się nie przydało, bo ja chciałem być właścicielem biznesu.
So it was my rich dad who basically said to me, become a business owner and learn to be a professional investor.
Bogaty ojciec powiedział: zostań biznesmenem, a potem profesjonalnym inwestorem.
So one of the big differences here between these people is that it's called taxes.
Duże różnice pomiędzy tymi ludźmi polegają między innymi na opodatkowaniu.
See, in 1943, in the U.S., the federal government passed a law that said employees had to pay tax before they got paid.
W roku 1943 rząd Stanów Zjednoczonych wprowadził ustawę mówiącą, że pracownicy muszą zapłacić podatek, zanim otrzymają wypłatę.
So when you get your paycheck from your employer, you open it up, and voila, the government's always taken a sizable chunk of it.
Patrzysz na swoje konto z wypłatą i widzisz, że państwo zabrało z tego pokaźną część.
And the harder you work and the more money you make, the more money they take from you.
Na dodatek im ciężej pracujesz, im więcej zarabiasz, tym więcej ci zabierają.
So that's why it's not that good to be an employee, because you can never get ahead, because the more you work, more money you make, the greater they pay in taxes.
Dlatego być pracownikiem to niezbyt dobry pomysł. Im więcej zarabiasz, tym więcej zabierają ci podatki.
Now, the doctors, the lawyers, and attorneys, accountants were all laughing, said, oh, these guys, they're getting paying a lot of taxes.
Lekarze, prawnicy, księgowi śmiali się z tych ludzi, więc w roku 86 rząd znów zmienił przepisy.
So naturally, the federal government changed the laws again.
W Stanach była to tak zwana reforma podatkowa, pozbawiająca wielu przywilejów właścicieli małych firm, specjalistów, lekarzy, prawników.
So in 1986 in the U.S., a thing called the 86 Tax Reform Act. And it basically took a lot of the benefits away from people who are self-employed, small business doctors and lawyers.
Tak, że dzisiaj w USA właśnie ci ludzie płacą procentowo najwyższe podatki dochodowe.
So today in America, unfortunately, these guys pay the highest percentage in taxes. It is tragic.
To tragedia.
And a lot of people think they're investors, but what they're really doing is they're just giving their money to people like mutual fund companies and all that.
Ludzie często myślą, że są inwestorami, a tak naprawdę przekazują swoje pieniądze funduszom inwestycyjnym i firmom finansowym.
So they're not, they're investing, but they're not really investing.
To nie jest prawdziwe inwestowanie.
See, The big tax breaks are on this side.
Największe odliczenia podatkowe robi się po tej stronie kwadrantu.
The laws are pretty tight here, but this area is very, very great.
Mimo że przepisy są bardzo restrykcyjne, możliwości tutaj są wielkie.
So by being a business owner on the right-hand side of the quadrant, you can make a lot more money and pay a smaller percentage of taxes legally.
Będąc właścicielem biznesu z kwadrantu B, możesz zarobić o wiele więcej i zapłacić o wiele niższy procentowo podatek, zupełnie legalnie.
And the key word is legally. In the investor quadrant, it is possible to make millions of dollars and pay 0% taxes legally.
Kluczowe jest tu słowo legalnie. Inwestor może zarobić miliony dolarów i zapłacić 0% podatku, legalnie, ale trzeba rozumieć te różnice.
But you've got to know the difference. So one of the beauties of business for the 21st century, it allows people to make the transition from the E and the S side to the B side, especially.
Wielką zaletą biznesu XXI wieku jest to, że pozwala on ludziom przejść z lewej strony kwadrantu na prawą, do kwadrantu B.
And so you can become a big business owner.
Możesz zostać właścicielem dużego biznesu.
And the difference between an S and a B, small business and big business, is most of these guys can't quit working.
Biznes z kwadrantu S różni się tym od biznesu z kwadrantu B, że ci ludzie tutaj nie mogą przestać pracować w swojej firmie.
Most small business owners, if they stop working for more than a month, the business collapses.
Jeśli zostawią ją na miesiąc, firma bez nich się zawali. To nie jest prawdziwy biznes.
They don't really have a business. Most of these people own a job.
Ci ludzie są właścicielami swojego stanowiska pracy.
So the beauty of business for the 21st century is it allows these people to make the transition to the B side so that you don't have to keep working hard for money, and the money can actually come in passively.
Biznes XXI wieku pozwala ludziom przejść do kwadrantu B, gdzie nie trzeba bez przerwy ciężko pracować, aby zarabiać. Pieniądze zaczynają płynąć pasywnie.
Then once you have your business up and running, then I always recommend you then begin investing with your excess cash, paying less and less taxes.
Kiedy już uruchomisz i zbudujesz swój biznes, polecam ci inwestować nadwyżki gotówki, abyś płacił mniejsze podatki. Właśnie w ten sposób bogaci stają się jeszcze bogatsi.
And that's the reason the rich are getting richer. In this section, I want to talk to you about a different kind of quadrant.
W tej części opowiem o trochę innym kwadrancie.
Years ago, I found out there were four kinds of people in the world.
Wiele lat temu odkryłem, że na świecie istnieją 4 typy ludzi.
One type are people who must be right.
Są tacy, którzy muszą mieć rację.
These people know all the right answers.
Znają wszystkie odpowiedzi, chodzili do szkół, wiedzą wszystko i niczego nie można im powiedzieć.
They went to school, they know everything. You can't tell them anything. This is not a good business for them because their minds are too set.
Dla nich to nie jest dobry biznes, bo mają zbyt zamknięte umysły.
Another kind of person is a person who must be
Inny rodzaj to ci, którym musi być
comfortable.
wygodnie.
The house could be on fire, but they're still watching TV, eating a hot dog, watching what's going on in the world.
Dom może płonąć, a oni będą oglądać telewizję i patrzeć, co się dzieje na świecie.
These people are toast because the world economy is not coming back.
Ci ludzie są ugotowani, ponieważ gospodarka światowa nie cofa się, poszła naprzód i ludzie, którzy chcą, żeby im było wygodnie, zostaną w tyle.
The world economy has moved on. And people who need to be comfortable will probably be left behind.
Z tymi, którzy chcą się czuć wygodnie, raczej nie powinieneś rozmawiać, bo poczują się niewygodnie po takiej rozmowie.
So the people who need to be comfortable, you probably shouldn't talk to them because they only make them uncomfortable.
Pewnie nie wykonają żadnego ruchu, bo dla nich najważniejsze jest, aby było wygodnie.
And they're probably not going to make the move because number one priority is being comfortable. Another kind of person is a person who must be liked.
Kolejny rodzaj to ktoś, kto musi czuć się lubiany.
They want to please everybody.
Chce zadowolić wszystkich.
This is probably not the business for them either, because they want somebody else's approval.
Ten biznes także nie będzie dla niego, bo on chce, żeby inni go akceptowali. Chce być jak chłopiec czy dziewczynka, która mówi: zrobiłam coś dobrego, tatusiu, lubisz mnie, prawda?
They want to be the good little boy or girl saying, I did the right thing, didn't I? You like me, don't you? And so they'll probably not be successful in the 21st century because they'll probably want to be liked by people who have to be <laughs> right and people who want to be comfortable.
Oni też pewnie nie odniosą sukcesów, bo chcą, aby lubili ich ci, którzy muszą mieć rację i ci, którym ma być wygodnie. Tak, masz rację, tak, musi ci być wygodnie.
All right, good, be comfortable. All right, you're very right. That's probably being liked.
But the business for the people of the 21st century are people who must win.
Biznes XXI wieku jest dla tych, którzy muszą wygrać.
And that's where I am at.
Ja należę właśnie do tych.
One of the best things I was taught in the Marine Corps and in military school, it's not how many times you got knocked down, it's how many times you stand up.
Najlepsze, czego się nauczyłem w szkole wojskowej, to nieważne, ile razy padłeś, ważne, ile razy się podniosłeś.
When somebody knocks you back, what do you feel?
Kiedy ktoś ci przyłoży, co robisz?
Oh, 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 you hurt my feelings?
Mówisz, ała, uraziłeś moje uczucia?
You'll probably not be successful. The world will probably pass you by.
Wtedy pewnie nie odniesiesz sukcesu.
Because as I said, the world economy is moved on.
Świat przejdzie ci koło nosa, bo jak mówię, gospodarka światowa poszła naprzód i już nie wróci.
It's not coming back. So winners will win, but winning takes sacrifice.
Zwycięzcy wygrają, ale zwycięstwo wymaga poświęceń. Sukces wymaga poświęceń.
Success takes sacrifice. And these are the people who will do best in business of the 21st century.
Ci ludzie poradzą sobie najlepiej w biznesie XXI wieku. Gdy rozmawiasz z ludźmi o tym biznesie, zastanów się, czy to jest ktoś, kto chce, aby go polubić, więc powie ci to, co chcesz usłyszeć?
So when you're talking to people, about this business, you have to look at them and ask yourself, is this person really just going to be liked and they'll tell you what you want to hear? Or they're going to argue with you because they know all the right answers, or they're going to get very upset with you for disturbing them.
Czy może zacznie się z tobą kłócić, bo zna wszystkie odpowiedzi? Albo się zdenerwuje, bo zakłóciłeś mu spokój.
So what you're looking for in the network marketing business are people who want to win, people who know the economy has moved on.
W marketingu sieciowym szukasz osób, które chcą wygrać, ludzi, którzy wiedzą, że świat poszedł naprzód.
You'll find every race, gender, age, and background in network marketing.
Znajdziesz tu przedstawicieli każdej rasy, płci, wieku i wykształcenia, bo im tak naprawdę chodzi o to, by wygrać.
But what they really want to do is they want to win.
To jest prawdziwe pole gry tego świata, ale nie dla tych.
It really is a true playing field in the world, but not for these people. These people were left behind.
Ci zostaną w tyle.
Network marketing is for people who want to win, because network marketing is the business model of the future.
Marketing sieciowy to biznes dla tych, którzy chcą wygrać. To model biznesowy przyszłości.
If you want the government to take care of you, then just keep doing what you want to do.
Jeśli chcesz, żeby to państwo o ciebie zadbało, rób dalej to, co robisz.
It is possible for everyone to win, but the problem is you've got to commit to it.
Każdy człowiek jest w stanie wygrać. Problem w tym, że trzeba się w to zaangażować, powiedzieć, to właśnie będę robił, poświęcę na to 5 lat mojego życia.
You've got to say, this is what I'm going to do. I'm going to dedicate 5 years of my life. Well, look at the leaders and say, those are the people I want to be like.
Przyjrzyj się liderom twojego biznesu i pomyśl, chcę być właśnie kimś takim, takich ludzi będę się trzymał.
Those are the kinds of people I want to hang out with. That's what you got to say to yourself. And I want to help other people do what I want to do and win in life.
Chcę pomóc innym ludziom zrobić to samo, co ja robię i pomóc im wygrać.
And that's why I support network marketing, because it really is the business for the 21st century.
Dlatego popieram marketing sieciowy, bo to naprawdę jest biznes XXI wieku.